W poprzednim odcinku.
Chodzi o księżniczkę Lunę i księżniczkę Celestię.
Zaginęły! Las Everfree nas zaatakował! Zaczynam mieć podejrzenia graniczące z pewnością, że znamy naszego wroga.
Nie pamiętasz? Zresocjalizowałem się. Dlaczego nie spytasz swojej przyjaciółki Zebry?
Zmieniając kolor eliksiru, zwiększysz jego moc. Zrozumiesz, czemu na niebie jest dzień i noc.
Księżniczka Luna!
W Equestrii może być tylko jedna księżniczka, a tą księżniczką muszę być ja!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem W krainie marzeń razem dzień i noc.
przygód moc. Mój mały kucyk. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Księżniczka Twilight Sparkle, część druga.
Luna, pamiętasz, ile lat spędziłaś na zesłaniu na Księżycu? Nie pozostawiasz nam wyboru. Jeśli nie przestaniesz, wyślemy cię tam ponownie.
Luna, ja nie będę z tobą walczyć. Ty musisz zabrać księżyc z nieba. To twój obowiązek.
Luna? Ja jestem Nightmare Moon! I mam teraz tylko jeden królewski obowiązek. Zamierzam was zniszczyć! Liczysz na to, że przede mną uciekniesz?
Celestia! Nie. Dlaczego Luna to zrobiła? Dlaczego teraz? Nic ci nie jest? Wszystko dobrze? Księżniczko Celestio?
Och, droga siostro, bardzo mi przykro, ale nie widzę już dla ciebie szansy. Musimy użyć tego.
Czy to są klejnoty harmonii? Ale tak wyglądały w przeszłości. To jest ta noc, kiedy wygnałaś Lunę.
Dlaczego tak dziwnie mi się przyglądacie?
No bo wiesz, mamrotałaś coś do siebie.
O, a na dodatek tak strasznie szluchałaś! Martwiłyśmy się bardzo o ciebie.
Za to ja uważam, że to było wprost urocze. Coś takiego jak teatr jednego kucyka, kumasz? Myślę, że spokojnie możesz z tym jechać na tournée.
Dowiedziałaś się, komu trzeba skopać ogon i gdzie można gościa znaleźć?
Zobaczyłam sceny z bardzo odległej przeszłości, ale to nie wyjaśniło tego, co się dzieje teraz.
Być może w dalekiej przeszłości są ukryte odpowiedzi. Weź jeszcze łyk eliksiru, a wtedy prawdę wyśledzisz.
Czy na pewno wiesz, co robisz?
O, mam nadzieję, że tym razem zaśpiewa nam jakąś piosenkę. <laughs> To będzie świetna zabawa. Pograłybyście ze mną w Przypnij ogon kucykowi?
Dla ciebie zabawa się już skończyła, Discord.
O, nie jestem pewien. O, przekąseczkę? Jak tam chcecie. O, co tam macie ciekawego?
To są elementy harmonii.
Za ich pomocą pokonamy cię.
To pewnie wtedy zamieniły Discorda w kamień.
<laughs> Żałujcie, że nie możecie się teraz zobaczyć. Ten wyraz waszych twarzy, cóż za powaga, jaka pewność siebie. <laughs> Przezabawne!
O! To jest drzewo harmonii.
Jakie drzewo harmonii?
Tam jest mój znaczek.
Jesteś tego pewna?
Udało nam się odkryć jedyny sposób, w jaki można pokonać Discorda i uwolnić mieszkańców Equestrii. Nawet bez elementów drzewo harmonii posiada potężną moc. I dopóki ta cudowna moc działa, drzewo będzie chronić i kontrolować wszystko, co tutaj rośnie.
No to czego się dowiedziałaś?
Nadal nie wiem, co się dzieje z księżniczką Luną i księżniczką Celestią. Ale domyślam się, dlaczego las Everfree zachowuje się w ten sposób. Coś się musiało stać z drzewem harmonii.
Jakim drzewem? Czego?
To właśnie na tym drzewie księżniczki znalazły klejnoty. Myślę, że jest w niebezpieczeństwie.
No to naprzód! Chodźmy ratować drzewo! A gdzie ono konkretnie jest?
Mam wrażenie, że gdzieś tam!
<laughs> Będę potrzebował więcej popcornu.
Jeszcze tak niedawno szłyśmy do tego lasu, żeby znaleźć elementy harmonii.
Jeszcze tak niedawno byłam na tyle niemądra, że chciałam tych elementów sama poszukać. Naprawdę nie wiem, co nas tam może spotkać, ale cokolwiek to jest, wiem, że musimy się z tym zmierzyć razem.
Aha.
Spróbujmy przejść po tych skałach. O! O! O!
To Kragidyl! Ratuj się kto może!
Mało brakowało.
Ach, i to bardzo mało tak między nami. Na pewno nic ci nie jest?
Wszystko dobrze, tylko jakoś nie mogę zmusić tych skrzydeł, żeby robiły to, co chcę i kiedy chcę, żeby to robiły.
A, w końcu dojdziesz z nimi do ładu.
Tylko nie wiem, kiedy to w końcu nastąpi.
Te skrzydła rzeczywiście ciągle sprawiają ci kłopoty. I w sumie nie wiadomo, co jeszcze nam się może przydarzyć. Dlatego może byłoby najlepiej, gdyby Twilight wróciła do Ponyville, a my poszukamy drzewa harmonii już bez niej.
Co? Dlaczego?
Po pierwsze, o mało nie zostałaś zżarta przez Kragidyla.
Podobnie jak wy. On nie zaatakował tylko mnie.
Jasne, ale Wiesz, my jednak nie jesteśmy księżniczkami.
A co to ma wspólnego z tą wyprawą?
Księżniczka Celestia i księżniczka Luna zaginęły. Gdyby coś ci się stało... Słuchaj, Equestria nie może stracić kolejnej księżniczki.
Applejack poruszyła ważną sprawę. Nawet jeśli uda nam się ocalić drzewo harmonii, to wcale nie znaczy, że księżniczka Celestia i księżniczka Luna powrócą. Ktoś będzie musiał rządzić Equestrią pod ich nieobecność.
Ale to drzewo harmonii. Jestem jedyną, która je widziała i wie, jak wygląda.
Wielkie drzewo, znaczki na gałęziach, zaatakowane przez jakąś ohydną poczwarę. Ta, rozpoznamy je, gdy na nie trafimy.
Czy wszystkie myślicie tak samo? Uważacie, że powinnam sobie pójść?
Myślimy, że tak będzie najlepiej.
Pomocy! Pomocy! Ratunku!
Discord!
Proszę uprzejmie! Ha! Jak nie znalazłaś swego drzewka?
No, miałyśmy pewne problemy. Moje przyjaciółki zdecydowały, że powinnam wrócić do Ponyville, gdy one będą szukać dalej. Przydam się w Equestrii, jeśli księżniczka Celestia i księżniczka Luna nie wrócą.
Jestem zdumiony, że tak łatwo się zgodziłaś. Nie wiedziałem, że jesteś takim kucykiem, który uważa, że jest lepszy od wszystkich pozostałych kucyków.
Wcale nie uważam, że jestem lepsza od nich.
Oho, co za osioł ze mnie! Wiem, że tak nie myślałaś. Chciałaś jedynie uchronić swoją cenną księżniczkowość przed zagrożeniem, gdy twoje przyjaciółki będą się narażać na niebezpieczeństwa. Jestem pewien, że znów będziecie najlepszymi kumpelkami, kiedy powrócą z tej przerażającej, ale bardzo jednoczącej przygody, którą przeżywają bez ciebie. <laughs>
Żałuję, że się zgodziłam, żeby tu wrócić.
Weź przestań, Twilight. Discord może się poprawił, ale nie aż tak bardzo. On tylko próbuje wziąć cię pod sierść.
No to udało mu się.
Czy ktoś jeszcze oprócz mnie uważa, że to stracona sprawa? Zaraz dojdziemy do starego zamku Celestii i Luny. Może to, co zobaczyła Twilight po wypiciu tego dziwacznego eliksiru, to tylko zwidy? A jeżeli nie ma żadnego drzewa harmonii, a może...
Może ono jest właśnie tutaj.
To niemożliwe.
No ale jak my się tam dostaniemy?
Zejdźcie po schodach, głuptasy!
Daleko jeszcze?
Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Zabłądziliśmy. Nie powinnam opuszczać moich przyjaciółek.
Nie możemy się poddać. Słuchaj, spróbuję wejść na górę i może gdzieś je zobaczę. O, a niech mi ogon zakwitnie. Twilight!
O, ono chyba umiera.
To zamiast gadać, ratujmy je!
Teraz ja.
Gratuluję wam obu odwagi, ale sytuacja drzewa się nic nie zmieniła.
A co, może ty masz jakiś lepszy pomysł? Tak też myślałam.
Znam kogoś, kto by wiedział, co zrobić, ale odesłałyśmy ją.
To był twój pomysł, Applejack.
Wszystkie się zgodziłyśmy, że tak należy zrobić, Rainbow Dash. Próbowałyśmy ją ochronić.
Twilight! Kłopoty! Ratunku!
Słuchajcie mnie, wy nawiedzone rododendrony. Kto zadziera z jedną z nas, ten zadziera ze wszystkimi.
Jestem tutaj!
No, spróbuj mnie złapać!
I nie zapomnijcie o mnie!
Rany, jak się cieszę, że wróciłaś.
Nie tak bardzo jak ja, że mnie znalazłyście.
Wiesz, szczerze mówiąc, Twilight, bez ciebie to już nie jest to samo.
Tak, Equestria może potrzebować księżniczki.
A my naszej przyjaciółki.
Nawet bez elementów drzewo harmonii posiada potężną moc. I dopóki ta cudowna moc działa, drzewo będzie chronić i kontrolować wszystko, co tutaj rośnie.
Już wiem, jak można uratować drzewo. Musimy mu oddać nasze klejnoty harmonii.
Wow, wow, wow. Jak wtedy będziemy bronić Equestrii?
Jak mamy poskromić Discorda, jeśli nie będziemy mieć elementów, żeby zakląć go w kamień?
Twilight, te elementy harmonii, przecież to one nas łączą w najcięższych chwilach.
Co do jednego masz rację, Applejack. Elementy harmonii rzeczywiście nas połączyły. Ale to nie elementy są między nami najważniejsze. To nasza przyjaźń, która jest cenniejsza i potężniejsza niż jakakolwiek magia. Moja nowa rola w Equestrii narzuciła na mnie sporo nowych obowiązków. Nasza przyjaźń może na tym ucierpieć, ale nigdy przenigdy się nie skończy. Nie ma czasu do stracenia. Wszystkie kucyki gotowe?
Gotowe!
O,
Wiemy, jakie to musiało być dla was trudne, żeby zrezygnować z klejnotów. Trzeba wielkiej odwagi, aby je poświęcić.
Co jest w tej skrzynce? A w ogóle to jak mam ją otworzyć?
6 zamków, 6 kluczy. Niestety nie wiem, gdzie one są, ale mam przeczucie, że tej tajemnicy nie będziesz rozwiązywać sama.
Brawo, dziewczęta, brawo! Jak udało wam się uratować sytuację tym razem? Oślepiłyście bestie tymi magicznymi wisiorkami, jak was znam. Gdzie są te wasze małe błyskotki? Wiecie, te za pomocą których możecie mnie wysłać do koszmarnie niewygodnego więzienia z kamienia.
Ech, nie ma.
Nie ma? Nie ma. O.
Ale nasza przyjaźń pozostała. A jeśli nie chcesz nam podpaść, to przestań kombinować, dobrze ci radzę. I pomóż nam posprzątać.
Dobra, ale okien nie myję.
Jednego nie rozumiem. Dlaczego to się stało teraz?
Mnie też to zastanawia. Nasiona, które zasiałem, powinny wykiełkować dawno temu.
Coś ty powiedział?
O, po co mam się bawić w wyjaśnienia, skoro możesz sama to zobaczyć?
Dla ciebie zabawa już się skończyła, Discord!
O, nie jestem pewien. Przekąseczka? Cóż, oczywiście nie wszystko potoczyło się zgodnie z moim planem. Czarne ziarna zła powinny wyciągnąć całą moc z drzewa harmonii, a potem porwać księżniczkę Celestię i księżniczkę Lunę już 1000 księżyców temu. Jednak okazało się, że drzewo miało w sobie dość mocy, aby nie pozwolić ziarnom wykiełkować i wyrosnąć. Aż do tej chwili.
Zdajesz sobie sprawę, że ta informacja by się przydała już dawno temu?
Miałem cię pozbawić tej wspaniałej lekcji bycia księżniczką? Żaden przyjaciel by tak nie postąpił.
Drodzy mieszkańcy Equestrii, dzisiaj nie muszę już czynić tego z ciężkim sercem, tylko z wielką radością podnoszę dla was letnie słońce. Ponieważ ta uroczystość nie jest już symbolem mojego zwycięstwa nad Nightmare Moon, tylko powrotu kochanej siostry, księżniczki Luny.
Ale fajnie! <laughs> Super!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Małgorzata Kochańska. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Grzegorz Pawlak, Katarzyna Łaska i inni.